Czy da się naturalnie obniżyć poziom cukru we krwi bez leków, siłowni i bez radykalnych zmian w stylu życia? Okazuje się, że tak. Kluczem są dwa konkretne mięśnie w naszym ciele, które, gdy zostaną odpowiednio aktywowane, działają jak naturalne regulatory glukozy. Mowa o mięśniu czworogłowym uda oraz o mięśniu płaszczkowatym. Choć różnią się budową i funkcją, razem tworzą duet o ogromnym znaczeniu dla gospodarki cukrowej. Mięsień czworogłowy uda to największy mięsień w ludzkim ciele, położony z przodu uda. Pracuje za każdym razem, gdy chodzimy, wstajemy, robimy przysiady, wchodzimy po schodach lub po prostu prostujemy staw kolanowy. To właśnie jego rozmiar i udział w codziennych ruchach sprawiają, że zużywa ogromne ilości glukozy. Gdy go aktywujemy, w mięśniach pojawiają się specjalne transportery GLUT-4, które wciągają glukozę z krwi do wnętrza komórek. Co ważne, ten proces nie wymaga działania insuliny. Oznacza to, że sam ruch może skutecznie obniżać poziom cukru, nawet u osób z insulinoopornością lub cukrzycą typu drugiego. Badania pokazują, że już 10 minut szybkiego marszu po jedzeniu może obniżyć poposiłkowy poziom glukozy we krwi, nawet o 30%. Nie trzeba więc intensywnego treningu, wystarczy krótka aktywność, która zaangażuje nogi. Przysiady, wykroki, wchodzenie po schodach czy żwawy spacer. Każda z tych form ruchu uruchamia mięsień czworogłowy i przyspiesza spalanie cukru. Zupełnie inaczej działa mięsień płaszczkowaty, który znajduje się głęboko w łydce pod mięśniem brzuchatym. Przez lata nie zwracano na niego większej uwagi, aż do momentu, gdy naukowcy z Uniwersytetu Houston opublikowali przełomowe badania w 2022 roku. Odkryli, że ten mięsień ma unikalną zdolność do spalania glukozy, nawet w pozycji siedzącej, bez zmęczenia i bez intensywnego ruchu. Jego włókna są odporne na zmęczenie i mogą pracować przez długi czas, wykorzystując glukozę bez zużywania zapasów glikogenu. Co więcej, tę aktywność można uruchomić bardzo prostym ćwiczeniem, tak zwanym soleus push-up. Polega ono na unoszeniu pięt w pozycji siedzącej rytmicznie, powoli, przez kilka minut. Choć ruch jest niewielki, regularna aktywacja tego mięśnia obniża poziom cukru i stabilizuje insulinę, nawet jeśli reszta ciała się nie rusza. To ogromna szansa dla osób pracujących przy biurku, starszych lub po prostu tych, którzy nie mogą lub nie chcą wykonywać intensywnych ćwiczeń. Wystarczy usiąść z kolanami pod kątem prostym, postawić stopy na ziemi, unosić pięty i delikatnie napinać łydki. W badaniach wykazano, że osoby wykonujące to ćwiczenie przez kilka godzin delikatnie w ciągu dnia Odczuły znaczącą poprawę glikemii po posiłkach, mimo braku innych zmian w aktywności. Co najważniejsze, oba te mięśnie działają inaczej, ale się uzupełniają. Czworogłowy uda szybko i intensywnie spala glukozę w ruchu, natomiast mięsień płaszczkowaty pracuje powoli, ale stabilnie nawet przez wiele godzin dziennie. Dzięki temu możemy stworzyć naturalny system regulowania cukru, aktywując duże grupy mięśni podczas spacerów i przysiadów, a także utrzymując stabilną glikemię w czasie siedzenia. Mięśnie to nie tylko elementy ruchu, ale prawdziwe organy metaboliczne, które mogą działać jak naturalne leki przeciwcukrzycowe. Mięsień czworogłowy uda jest jak silny, szybki odkurzacz glukozy, który działa po aktywności. Mięsień płaszczkowaty to jednak cichy filtr, który stabilizuje cukier przez cały dzień. W świecie pełnym siedzącego trybu życia te dwa mięśnie dają nam narzędzie, które możemy włączyć w dowolnym momencie. Za darmo, bez skutków ubocznych i z natychmiastowym efektem. Wystarczy ruszać nogami po jedzeniu i poruszać łydką przy biurku. Proste, naturalne i skuteczne. Jeżeli chcesz lepiej kontrolować poziom cukru, nie szukaj od razu leków. Zacznij od własnych mięśni, bo to one robią największą różnicę. Dzięki, że byliście ze mną i do zobaczenia następnym razem.